W sobotni wieczór piłkarze ręczni Azotów Puławy we własnej hali mierzyli się z zespołem Pogoni Szczecin. Pierwsze fragmenty spotkania to dość spokojna gra z obu stron. Po upływie 5 minut na tablicy wyników widniał rezultat 1-1. W miarę upływu czasu coraz wyraźniej zaczęła rysować się przewaga faworytów, czyli puławskich Azotów. Po udanych akcjach Akimenki, Dawidzika czy Rogulskiego w 18 minucie Azoty prowadziły już 11-4. Bardzo dobrze w bramce spisywał się Mateusz Zembrzycki. Ostatecznie pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 18-11 dla Puławian. Druga połowa nie przyniosła znacznej zmiany w obrazie gry. W 44 minucie czerwoną kartkę obejrzał Wadim Bogdanow, którego w bramce musiał zastąpić Zembrzycki. To nie przeszkodziło Azotom w bezpiecznym dowiezieniu dużej przewagi do końca spotkania. Azoty pokonały Sandrę Spa Pogoń Szczecin 30-19, a najlepszym graczem spotkania został Mateusz Zembrzycki, który miał 50% skutecznych interwencji. Najwięcej bramek dla Azotów zdobył Andrzej Akimenko, który zaliczył 6 trafień. Po 4 bramki rzucili Dawid Dawydzik i Łukasz Rogulski. Azoty Puławy Pogoń Szczecin 30-19, do przerwy 18-11. Azoty zagrały w składzie Zembrzycki, Bogdanow, Akimenko, Rogulski, Dawydzik, Kowalczyk, Fedeńczak, Żywkowicz, Łangowski, Burzak, Jarosiewicz, Jurecki, Baszko, Podsiadło, Przybylski i Gumiński. Kolejnym rywalem Azotów 24 kwietnia będzie Torus Wybrzeże Gdańsk.
Podeszliśmy do meczu żenująco. Przegraliśmy ten mecz już przed meczem. Wyszliśmy wystraszeni, nie pokazaliśmy, że walczymy o utrzymanie. Wiadomo, że to jest trudny teren. Zespół kompletny Puław, na każdej pozycji zmiennicy. My też przyjechaliśmy trochę przetrzebieni kontuzjami i chorobami, ale podejście powinno być inne. Dopiero w drugiej połowie na początku się zmieniło, parę bramek się udało odrobić przy dobrej grze Wiunyka w bramce. Mateusz Zembrzycki rzeczywiście słusznie MVP, wybił co po niektórym piłkę ręczną z głowy.
Głównie mecz błędów, zabrakło momentami zimnej głowy, czasami niepodjęte decyzje prawidłowo. No i co tu dużo mówić. Przegrany mecz, inaczej zakładaliśmy, byliśmy przygotowani do tego meczu jak najlepiej, ale no nie udało się. Według mnie to jest taki sam zespół praktycznie jak my i po prostu mecz błędów nasz był po prostu.
Mecz meczowi nierówny, mecz na wyjeździe jest zawsze cięższy, ale dzisiaj, to już było dawno temu, dzisiaj liczcie to, co było, byliśmy naprawdę skoncentrowani, zmobilizowani na tym spotkaniu i to było widać. Od początku weszliśmy dobrze w ten mecz i w zasadzie od początku do końca go kontrolowaliśmy. Tak powinny wyglądać mecze u nas, które gramy z drużynami, które walczą o utrzymanie. Zostały 4 serie, musimy wygrać jeden mecz i chyba wtedy już ten brązowy medal będzie obroniony. Ale mówię, teraz jest przerwa na reprezentację, mamy chwilę odpoczynku i będziemy się przygotować do następnego spotkania w Gdańsku po świętach.
Myślę, że tak, z meczu na mecz, choć już końcówka sezonu jest, no ale chcę dalej się pokazywać, Grać, jak najlepiej potrafię, zdobywać punkty i mam nadzieję, że obronimy brązowy medal w tym sezonie.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.